Tak! Yeah! Boy! Masz to? Masz to! Masz w gaciach 28 dowodów! Strach znienacka i zostawiłem placka. <laughs> Takich horrojków potrzebujemy, o takie horrojki walczymy, na takie horrojki zasługujemy.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot fatalną północą, na koloniach ciągle mnie kocą. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, Horrojki, witam was kochani bardzo serdecznie. Horrojek solo, nie live'owy, gra podobno nie za długa, ale skuteczna, Fatal Midnight i zobaczymy, co to będzie. Wake Up. Dlaczego pomyślałem o System of a Down, czyli o najlepszym systemie RPG w grach wideo. Ale to dobry zespół jest. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie to skuteczne. Ostatnio na live'ie po latach się udało. Szaleństwo. Niestety nie mamy wpływu na rozdziałkę. Chyba że w samej grze będą opcje. W menu głównym nie było opcji. I mamy klasyczny kwadracik. <laughs> Zawsze mogę to jakoś chamsko rozciągnąć. Już gramy, już się rozglądamy, już się obudziliśmy, jest łóżko, jest półmrok, czy jest latarka pod ręką? Nie ma. Albo T, albo F, albo L, nie, nie mam. Escape, continue, nie mamy. Nie mamy nic. Nie, nie mamy nic. Ale okej. Okej. Osobie, która poleciła mi tę grę, nigdy się nie zawiodłem, mimo że pierwszy raz w życiu poleciła mi grę. <laughs> Nie wiem, czy to jest najlepsza rekomendacja na świecie, no ale zobaczymy. To jest taki specyficzny E. <laughs> Się zablokował. Nie, halo. E. Jeszcze raz. Teraz, teraz dobrze. Teraz dobrze. Okej. W tym pomieszczeniu niczego nie było. Lecimy dalej. Główne drzwi. Mamy światło? Nie, światło nie działa. Okej, otwieramy. Ale jakieś takie stuku-puku by się przydało, nie? Że chodzimy, coś tego, jakiekolwiek efekty dźwiękowe, a tutaj, no widzę, moi drodzy, że nie za bardzo. No ale okej, mamy opuszczony dom.
Okej, musimy sprawdzić siostrę. No i ciekawe, nie? Że jakby gra nas blokuje. Nie, nie marnuj czasu tam. Tam nic nie ma. Dobra, w porządku. Mieliśmy pokój obok siostry. Raczej tak. Różowy kolor, kotki. Dobrze, no całkowicie ograniczone jakby sterowanie czy interakcja ze światem, brak ekwipunku, nawet brak opcji. Także być może właśnie będzie tu nacisk na mrok, którego szukamy od tak dawna. Party Island. Dobra. Nie wiem. O, słyszę jakieś footstepy. Coś tam cichutko jest. Stupu tupu. Mikrosprint. Dobra, tu nic nie ma. To co, możemy przejść tu? Tak, teraz możemy. Sprawdźmy. Laundry. Tu możemy przejść. Co tu znajdziemy? Przejdziemy dalej i kolejne zejście niżej. No kurde, tu łazienka. Znów gramy wampirem. Ja nie, do wampirów nic nie mam. No ale bez sensu, nie? Jak oni mogą się przejrzeć, czy mają dobry makijaż, czy dobrze wyglądają, czy uczesanie jest ok? Jak nie odbijają się w lustrze. Chyba że nie dotyczy to aparatu i mogą sobie jebnąć selfie. No niewykluczone. Dobra. Dobra, przechodziliśmy tu. Tu wylotówka. Tu nic. Dobra, no można i tak się bujać, okej. Ja dalej liczę, nie? Dalej liczę na gaciach gliczę, nie? O kurde. Mam nadzieję tylko, że maszkar jakiś potwory strach się załadował, nie? To byłoby okej. Ale tak to ja nic tu nie widzę. Przydałaby się jakaś malutka, symboliczna mikrozapałka. O rany. O rany. Dobra, czyli schodzimy niżej, możemy tędy. Jakby możemy zejść niżej tędy. Nie wiem, czy to ma jakieś diablo znaczenie, ale... Uuu. Mroczne dźwięki. Na szczęście nie można wyjść na zewnątrz, bo byłoby jeszcze bardziej ciemno, nie? Ale okej.
Chodźmy tędy. Ja znów mam wrażenie, że gdzieś widziałem ten dom, albo już mi się te wszystkie horrojki zlewają, nie? Jak tam papuni? O! No tak, dzieci jedzą oczami, nie? Ktoś ułożył spaget w kształcie uśmiechniętej, zakrwawionej mordki. Poszatkowanej kosiarką. Na pewno odebraliście to tak samo. Nie mam żadnych wątpliwości. No to nie ja chodzę. Chyba że moje footstepy z opóźnieniem się aktywowały. W co szczerze wątpię. Dobra, tu też nie możemy otworzyć, tu jest kompletnie ciemno, nie? O boju. Możemy tu, możemy tam. Spróbujmy. O, fajnie, chodźmy do piwnicy. O, dobrze. No tak właśnie pomyślałem, że <laughs> halo, my tam totalnie nie będziemy niczego widzieć. Nic, cisza. Oj. Może załadowała mi się sesja jakiegoś innego gracza i też chce się tutaj inny gracz chce się dostać, nie? Dobra, ewidentnie. Idziemy tędy. Dobra. Uuu. Wszyscy wiemy, co się stanie, gdy kotarka pójdzie na dół. Absolutnie nic. Jasna cholera. Jest chyba jakaś szafa, nie? Jezu, nic tu nie, nic nie widać w tej grze, nic. Taktyka dupy? Nie. Absolutnie nic się tutaj jeszcze nie dzieje. O, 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 halo! Chyba ma dobre zderzaki. Chyba tak. Zaraz sobie z nią pogadamy. Może ona coś wie. Może ona coś wie. No, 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 no. Okej, basement. To może być siostra, nie?
Okej, dobra, wreszcie będzie latarka, moi drodzy. Będzie jaśniej. Cudownie. O pomieszczenie z kompem, muszę sobie tylko przypomnieć, gdzie to dokładnie było. Nie, tu spaliśmy, tu była garderobka. Tu był pokój siostry, także też odpada, dobra. Ale komputer kojarzę, jak najbardziej. Tu już byliśmy, tu byliśmy. Okej, jest kompik. Ło, i to jest kurde kawał. To jest kawał latary, wam powiem. To jest jakby CKM wśród latarek. No i moi drodzy. W każdym filmie, w każdym chorym serialu zejście do piwnicy. To było traumatyczne przeżycie. Tak, ja kojarzę preset tego domu. Doskonale go kojarzę. Dlatego czasem mam wrażenie, że ja już jakiś horrojek nagrywałem, nie? No i? Ej, no halo, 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 halo. Latarko, nie odmawiaj mi w tym momencie posłuszeństwa. Bardzo cię proszę. A! O kurwa, tak! Yeah! Puj! Masz to! Masz to! Masz w gaciach 28 dowodów! Tak jest! Czy to takie trudne? Tak. Cowabunga! Kało. <laughs> Dużo kała. <laughs> Alright. Dokładnie tak. Strach znienacka i zostawiłem placka. <laughs> Dobra, no tutaj już chyba nic nie ma. Przy sprincie latarka idzie na dół, także mało jest to convenient. Dobrze, że interaktywne elementy są podświetlone, także spoko, ale no nic, no wracamy na górę. Schodząc tu na dół dowiedzieliśmy się tylko tego, że mamy to. Oj, mamy to.
Mamy to, taty też. <laughs> O rany. Dobra. Co teraz? Dostaniemy jakieś info? Ha! Telefon może być wskazówką. Chyba tutaj na pierwszym piętrze. Jest i on. Animals też dobry zespół.
Hey, son. I know what happened to her. Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
Okej. Zawsze jest taki mrok. O nie. Wiem, gdzie jest pokój, ale on jest daleko, albo on jest wyżej, on jest niżej, nie? On jest na strychu, on jest w piwnicy i ty wiesz, że po drodze będą się działy cuda, nie? Ale tych cudów nam brakowało. <laughs> Tak! Come on! One more time, bitch! Hit me, baby! Dobra, fajnie, ale ja mam coś do odebrania z łóżka. Jasna cholera, ej. No to wezmę coś spod twojego łóżka w takim razie. Tak chcesz się brzydko bawić, nie ma problemu. Jest kontrol, moi drodzy. Jest kontrol. Nie, tak to chyba nie działa, nie? Nie, dali po prostu graczom jakieś 5 minut na podtarcie tyłka, nie? I potem można wrócić ponownie i aktywować skrypt, baby. <laughs> O tak. O tak. No kurde, powiem wam. Kurde, no nie mogę, nie? A to był mój pokój chyba, nie? To w nim się narodziłem. <laughs> Zaczęła się gra, prawda? No halo, mój pokój jest zajęty. Jak mam coś z podłunia pobrać? Na pewno jest mój pokój, tu i tak nic nie ma.
Ale jest klimacior, jest naprawdę okej. Dobra. Ojej. Kurde, no niedobrze, no. No dobra, jeszcze przelecimy tą stroną. Całą kondygnację. A jak nie, no to nie wiem, trzeba będzie pewnie zejść jeszcze raz na dół, żeby coś aktywować. A, teraz się otworzyło. Dobra, musiałem zrotować. Okej, zajebiście. No ale pod moim łuniem to ja tam za dużo nie widzę. Chyba że postać automatycznie, nie? Klikajmy. O, o, nie! No! No, yes! To powiem wam. To ta gra polega na tym, że trzeba odstrzelić siostrze łeb, nie? To już nie jest twoja siostra. Nie masz prawa do posiadania wyrzutów sumienia. <laughs> Ale jaja, nie? Ja spodziewałem się wszystkiego, nie? Ale nie strzelby. Okej, okej. No słyszę, jak biega, słyszę, jak biega. Widzę ją. <laughs> Nie było opcji, żeby ją uratować, nie? Moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za uwagę. To był Patryk Rojo Rojewski. Horrojek. Takich horrojków potrzebujemy. O takie horrojki walczymy. Na takie horrojki zasługujemy. Serdeczna tarcza. Trzymajcie się. Hejos.